No hej, to ja wojelorek. Usunięto mi dzisiaj konto, a w sumie gameplay będzie, żeby was nie zanudzało. No, jest już gameplay i chcę z wami porozmawiać. Pewnie mnie nie znacie, pierwszy raz widzicie i ten film na pewno nie będzie mieć jakieś duże wyświetlenia, ale zrobię to, bo po prostu lubię to robić. A więc usunięto moje konto, dlatego że nie jest tak usunięte, że dostałem jakiegoś bana i jakiś komunikat czy coś tam w tym stylu, ale to jest po prostu takie coś, że to, no bo niedawno YouTube jakiś tam, czy Google ustawiło, że trzeba mieć powyżej 18 lat, żeby nagrywać filmy. I większość twórców właśnie się żegnało z YouTube'em, bo chyba im rodzice nie chcieli dać powyżej 18 lat czy coś tam. I ja też miałam poniżej 18 lat pokazane. Mam 14, znaczy nie, 11. No i rzecz w tym, że jak tata mi to wziął, to coś poklikał i nie chciał podawać ani karty kredytowej, ani dowodu, dlatego kliknął opcję, żeby ten coś tam włączyć. I włączył taką funkcję, żeby była kontrola rodzicielska. No i jak to kliknął, nie wiedział. Ja nie chciałam podać e-maila, bo trzeba było i trochę się stresowałem, ale w końcu podałem i to był największy błąd w moim życiu, bo skasowane zostało moje konto, bo w regulaminie pisało, że jak włączysz kontrolę rodzicielską Google, to nie będziesz mógł już komentować, lajkować, ani wrzucać filmów. Ja tam trochę nie wiedziałem, tak coś przeczuwałem, że tak będzie, ale no, nie usunięto moje konto, znaczy konto jest, tylko filmów nie ma, ani nic, ani loga nie ma, ani nic, a to tylko takie dodatkowe konto, żeby was poinformować, tylko na pewno nikt tego nie obejrzy. Jestem sam, to nowe konto. Wrzucę tak poza tym jeszcze shortsa o tym, żeby się troszkę też wybiło, ale tak ogólnie to nie ma tego konta, raczej nie będzie. Stworzę nowo, was zapraszam na nowe konto, chyba jutro założę, zobaczymy, jak oglądacie ten film. Nie wiem, może założę, może nie, ale chyba założę. Nie poddam się. I tak mam dużo fajnych materiałów dla was. Na przykład taki jeden już mam zaplanowany, ale niestety usunięto mi konto. No, nie mam już nic więcej do gadania. Sekcja komentarzy jest wasza. Wy piszecie swoje opinie, a ja się żegnam. Nara.